Witam Państwa w miejscowości Wartkowice, a ze mną prezes klubu Grom Powodów Tomasz Kupis. Tomku, pierwsze pytanie. Kiedy klub powstał? Ile już istnieje ten klub?
Spotkanie formacyjne było w dwa tysiące dwunastym roku, dwudziestego ósmego września w O S P w Powodowie, a w, zaliczamy ós-, zaliczyliśmy ósmy sezon w rozgrywkach Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Yy, od dwa tysiące trzynastego roku co roku startujemy w rozgrywkach B-klasy, ostatnie dwa sezony w A-klasie i Puchar Polski, także za dwa lata dziesięciolecie klubu. Tak tutaj mogę to, no w przysz-, w przyszłym roku formacyjne, a że dziesiąty sezon będzie dwa tysiące dwudziestego dwa na trzy, także.
No to znaczy, że już klub troszkę istnieje i sukces już też, jakby powiedzieć, już jest jeden, tak że jakby nie patrzeć, wyszedł awans do A-klasy. Teraz niestety spadek, ale to chyba nie jest zły prognostyk przed tym teraz, co prezes ma w głowie, bo z tego co słyszałem, to ambitne plany.
E, spokojnie, chcemy odbudować mentalność w drużynie po tym sezonie w A-klasie. No, sz-, to te dwa zwycięstwa, które nie dały nam utrzymania, brak skuteczności, przesądziły o tym, że no, wracamy tam, gdzie nasze miejsce, bo sport jest tak na tyle sprawiedliwy, że pokazuje miejsce w szyku. Nasze jest tym razem w B-klasie. No i chcemy tak sobie środek odbudować mentalnie się i ten środek tabeli jakoś to, żeby to gdzieś szóste, czwarte miejsce w opty-, w takich planach optymistycznych myślimy, ale naprawdę tu idę w kierunku odbudowania mentalności drużyny, może wprowadzenia młodzieży i tak to by wyglądało.
No dobrze, no to teraz chyba wystarczy, chyba wszyscy będą zainteresowani podsumowaniem tej, tego sezonu przez prezesa. Jak to wyglądało we, z oka prezesa i trenera, jakby nie patrzeć, bo to są dwie funkcje, nawet trzecia bym jeszcze powiedział, tam jakiś działacz <laughs> fizyczny, a więc no człowiek orkiestra, no robisz wszystko, to nie wiem, to co się oszukiwać, także no, no podsumujmy ten sezon teraz właśnie, nieszczęśliwy jak dla prezesa.
Nie no, nie podsumowuję jakoś tego. Sport pokazał, że ktoś musi zająć pierwsze miejsce, ktoś musi zająć ostatnie, tak? Bo nie zwyciężając w rozgrywkach nie gromadziliśmy na tyle punktów, żeby się utrzymać, tak? A podsumowując ten sezon, runda jesienna, jedno zwycięstwo, ciężko było na koniec, szczególnie w dziewięciu wyjazdów do Młogoszyna. Wiosna, na zawodników nie mogłem, nie mogłem narzekać, tu mieliśmy naprawdę kim grać. Do połowy, do meczu w sumie najważniejszego z Żychlinem o sześć punktów było po dwudziestu zawodników na meczu.
Staraliśmy się, tak, ale pierwszymi połowami, połowami nie wygra się meczu, tak jak w Mianowie czy w Sierpowie z Ostrowami, z Maliną Piątek, chociaż tutaj sędzia troszkę wypaczył wynik meczu. I staraliśmy się naprawdę, nie odstawaliśmy od tych drużyn z środka tabeli, no ale sport jest taki, że jak się nie strzela bramek, szczególnie piłka nożna, nie strzelając bramek, nie, nie, nie zdobywamy punktów. To nam nie, w ostatecznym rozrachunku nie dało podstaw do utrzymania. Tak?
A więc krótko mówiąc, e, można podsumować to, że zabrakło materiału, który by spowodował, że byłoby to utrzymanie jednak w tej klubie.
Nie no, materiał, yy, może braku umiejętności, tak? Pozyskaliśmy na rundę wiosenną yy, Damiana Ziemniaka, który no starał się, tak? Chciał nam pomóc, widział, że brakuje nam szczęścia. Chłopacy, zawodnicy podjęli yy, jakby współpracę z nim, tak? Yy, kreowaliśmy jakąś sytuację, ale wykończenie naprawdę, jeszcze raz wykończenie sytuacji to był nasz główny mankament przez całą rundę.
Było jakieś podsumowanie z drużyną z tego sezonu nieszczęśliwego?
Myślimy, nie możemy do, do tego. Jest reset przez cały lipiec, nic nie robimy, tak? W sierpniu ruszamy z przygotowaniami, sparring jeden, drugi może Puchar Polski z Maliną Piątek. Jak, jak się uda zrewanżować w Pucharze Polski Malinie, to zagramy jeszcze jeden mecz. I ostatnią niedzielę sierpnia ruszamy w B-klasie z rozgrywkami. A tu reset. Spotkanie zaplanowane, no nieustalony termin, ale do ustalenia.
E, czy z zawodników ktoś się wyróżnił, kto, na kimś się prezes zawiódł?
Nie, tu nie, nie chcę nikogo wyróżniać, ani nie chcę nikogo y, jakoś obarczać tymi porażkami. Y, Pokazali się wszyscy, co się chcieli pokazać, tak, przyjeżdżali na mecze, pomimo tego, że y, po meczu z Żychlinem było już wiadomo, ale wtedy na te mecze, które kończyły się wysokimi porażkami, stawiła się młodzież, tak. Na pewno to doświadczenie, które zdobyli w A-klasie, przyda się w B-klasie i idziemy właśnie w tym kierunku, żeby młodzież ogrywać i w B-klasie. Może wyjdzie nam jakiś napastnik z tego wszystkiego. Bramkarz też jest, młody bramkarz Patryk. No i tutaj z tą młodzieżą byśmy chcieli rozwijać klub, tak?
No w sumie każdy klub na podstawie, powinien mieć podstawie przez, w postaci młodzieży oczywiście. E, rozumiem, że teraz do końca lipca jest przerwa. No i jakie plany są od sierpnia w takim razie? Wiemy o jakichś Pucharze Polski na pewno, jak pewnie jakieś sparingi. No i pytanie, jak, czy trenerem zostaje pan Tomasz, czy, czy, czy jednak będzie jakaś inna osoba, taka trochę obca?
E, Tutaj w sytuacji prezes nie wiem, czy wytrzymałby z takim trenerem, który poniósł dwadzieścia cztery porażki z rzędu w sezonie, ale myślę, że i zwolnił takiego trenera. Ja już chciałem podać do dymisji już po rundzie jesiennej, no ale sytuacja, która wyszła na wiosnę, no Stanąłem przed tym dalej prowadzić tą drużynę, tak, jako prezes, trener, menedżer, no i pracownik fizyczny. <laughs> No nie, ja tutaj nie widzę jakiejś sytuacji. Może by przydał się grający trener, tak? To by było jakaś tam wartość dodana, ale pozyskać takiego zawodnika, no nie wiem. Nic na siłę nie robię. Mamy zawodników, którzy już grają kilkanaście lat, kilka lat w tym klubie, tak, od samego początku. Stanowią jakąś wartość dla nich, przyjeżdżają na mecze. Wiemy, co grać, także tylko poprawić skuteczność i będzie dobrze.
Odnośnie kadry, jakieś wzmocnienia są planowane? Czy ktoś ma odejść z klubu? Jak to będzie wyglądało na przyszły sezon?
Nikogo, jest to klub amatorski, nikogo na siłę nie trzymam, a, a z tego, co słyszałem, no może jeden powrót będzie, ale też y, ja do tych powrotów to tak sceptycznie trochę podchodzę, ale naprawdę zawodnik jeśli chce, to ja też nie mogę stawiać jakichś tam warunków, ale stawiam na tą młodzież i, i, i idziemy w tym kierunku, żeby ten trzon drużyny zostaje, nic tu się nie zmienia, praktycznie jedziemy w B-klasie z tą całą ekipą i myślę, że będzie pozytywnie.
Rozumiem, Grom jest z Powodowa. Gracie w Wartkowicach. Jak wyglądają tutaj komunikacja między, powiedzmy, właśnie urzędem gminy a drużyną z Powodowa, która jest de facto z gminy Wartkowice, ale gra w Wartkowicach?
No to podobnie jak Pisia Zygry w Zadzimiu, ale gra w, w boisko ma w, w Zygrach, także my mamy boisko tutaj, nie narzekamy. No to jesteśmy klubem z gminy Wartkowice. Przy okazji muszę podziękować wójtowi, Radzie Gminy za wsparcie finansowe, które, bez którego byśmy się nie obeszli. A tak to no, należy pokłonić się, podziękować, bo y, wójt i Rada Gminy zaufała mi jako prezesowi klubu i te moje poczynania w klubie myślę, że są doceniane. Także po awansie i do A-klasy, czy to teraz przy, przy spadku jakoś jest wsparcie odczuwalne i ja wiem, co mam robić, także idziemy, rozpoczęliśmy treningi w szkole podstawowej w, Wartko, w Wartkowicach i w, w Kłudnej z młodszymi klasami, taką jak mam licencję trenera. No przydałby się jeszcze te, trener drugi, bo ten tutaj się chyba zatrzymamy.
Spokojnie, cofniemy to.
Nie, no tutaj
Spokojnie. Wiesz, po, po tych podziękowaniach, bo to wiesz, to pieści trochę tych kurde ludzi, nie? Później jak posłuchałem, o kurde, docenił nas, to wiesz, jak to jest, nie? Spokojnie, wiesz, moment teraz zaczniesz. Skończyliśmy na dzieciach, że stworzyłeś dwie grupy dzieci.
tak, te grupy Takich do dzieci od klasy jeden cztery, przez wakacje, wtorki, czwartki, Szkoła Podstawowa Orlik w Wartkowicach i przy Szkole Podstawowej w Kłótnej. Ktoś tam zawsze jest, jakiś trener, moja skromna osoba też w to wchodzi, także dzieciaki się pojawiają, są, także robimy to dla nich i gmina tutaj przy wsparciu gminy zajęcia te są za darmo i naprawdę tutaj, tu jest kierunek, tak, do tych działań jest z młodzieżą i, i z dzieciakami.
I rozumiem oczywiście, że prezes jako, prezes jako i trener zaprasza wszystkich, wszystkich chętnych, którzy by chcieli, oczywiście chodzi o młodzież, o dzieci, tak, którzy by chcieli trenować, bo, a nie siedzieć przed telewizorem czy przed komputerem, a więc chyba myślę, że prezes zaprasza jako tak do tych zajęć.
No oczywiście, ja tutaj zapraszam wszystkich dzieciaków, którzy chcą pobiegać tą godzinkę, za tą piłką spocić się, a nie tylko siedzieć przy komórce.
To jest właśnie dobry właśnie apel do tej młodzieży, która no faktycznie <laughs> chyba dużo spędza czasu przed tym komputerem i warto byłoby może to dziecko wziąć, oderwać troszeczkę od komputera, zawieźć na to chociaż zajęcia, chociaż raz w tygodniu, to byłoby zawsze dużo, no bo wiadomo, w tych szkołach te W F-y nie są już teraz takie ambitne, jak były kiedyś, dlatego takie twórcze i zajęcia, jakie właśnie robią takie różne kluby jak Grom Powodów, to chyba jest potrzebne, myślę, tym dzieciom. A tak jeszcze zapytam się odnośnie tego, to znaczy tak, mamy przygotowania do B-klasy, walka, jaka będzie B, jaki cel na B-klasy można na przyszły sezon przez, od prezesa będzie przekaz?
Środek tabeli, no powalczymy, no to szóste, czwarte miejsce. Zobaczymy, jaka będzie grupa. Myślę, że taka dwunastozespołowa by była optymalna, bo wcześniej było piętnaście zespołów, myślę, że to jest za dużo na takie warunki organizacyjne małych klubów, a my organizacyjnie stoimy dobrze. Nie widzę tu jakichś przesłanek ku tym, żeby klub miał jakieś kłopoty. Naprawdę tutaj przy okazji jeszcze będzie we wrześniu organizowany Bieg Legionów Polskich ze współpracy z Urzędem Gminy. Czwarta edycja. Też wszystkich biegaczy zapraszam.
A już wiadomo jakieś szczegóły, kiedy, w jakim dniu to będzie?
Tak, dziewiętnastego, dziewiętnastego, niedziela, dziewiętnastego września, godzina trzynasta. Ze stadionu.
I to będzie start ze stadionu, tak?
Tu ze stadionu, czwarta, dziesięć kilometrów kobiet i mężczyzn, także otwarty bieg.
I ile kilometrów?
Czwarta edycja Biegu Legionów Polskich, także gdzieś już to się wpisało w tradycję, jest tych biegaczy coraz więcej i myślę, że to się też rozwija, pomimo tej pandemii, która teraz jest, ale myślę, że będzie dobrze.
Zostaje jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, bo chyba wszyscy wiemy, że w Wartkowicach ma powstać nowy urząd gminy. Wcześniejsze plany już, nawet od Ciebie się dowiedziałem, tak samo Tomku, że już te plany były tutaj naniesione, były zrobione i to, był, to, to, ten budynek gminny ma tu powstać, tak? To jest prawda, czy nie? I jak to kiedy, czy to w ogóle jest, będzie, czy nie będzie?
Nie wiem, jaka jest obecnie sytuacja, to by pytać w Urzędzie Gminy. Na, Ale mi się wydaje, mi się wydaje, że tutaj pomiary, które były robione, no czem, nie wiem, czy wcześniej, czy później, są takie plany. No na razie jest boisko, gramy, tak? Jak nie będzie, będziemy myśleć. Mamy już jakieś tam alternatywy, ale najlepszą by była dla mnie, jak i dla mieszkańców i dzieciaków to gdzieś organizacja boiska za Orlikiem w Wartkowicach, za szkołą, tak, gdzie baza treningowa już jest i łąki są, także tam by było optymalne miejsce do takiej budowy. A tu zobaczymy. Dopóki jest boisko, gramy tu, jak nie będzie boiska, będziemy myśleć. I, i włodarze gminy też będą pewnie wspierać nas w tym wszystkim, bo my funkcjonujemy i myślę, że będziemy funkcjonować nadal.
Przede wszystkim rozwijacie się, to jest bardzo istotne, a jeszcze bardzo taka chyba ważna sprawa to kibice. No, tutaj chyba bol, jest taka bolączka troszkę tych kibiców, jednak wartkowickich jest ciężko przekonać do tego, żeby przyjść na mecz Gromu. Co da to prezes? Może jakieś zachęcenie, nie wiem, no coś, spowodowało, coś trzeba zrobić, żeby ci kibice jednak przyszli, zaciekawili się tą drużyną, jak mi nie patrzy, z gminy Wartkowice.
No nie wiem, nie wiem, nasz, zapraszam serdecznie kibiców tu z Wartkowic i z gminy Wartkowice, chociaż muszę przyznać, że ostatni mecz, który tu graliśmy w środę z Grabowem, przyszła młodzież, bardzo dużo młodzieży i zaprosiliśmy ich na stronę tutaj, nie siedzieli na trybunach, tylko przyszli tutaj i naprawdę było i oklaski słychać, także jakoś to wyglądało wtedy, tak? No nie wiem, czy ta niedzielne przedpołudnie jest jakoś terminem, który jest niedogodny, ale mi się wydaje, że kto chce, to przyjdzie, tak? Zapraszam serdecznie teraz do, na rozgrywki B klasy i, i tak to wygląda.
Może warto w takim bądź razie zrobić dwa, trzy mecze po południu, czy w sobotę, czy w niedzielę i się przekonasz wtedy, Tomku, czy rzeczywiście ci kibice ciężko mają stać w niedzielę, czy po prostu nie chce im się przychodzić na te mecze, ale jak sam powiedziałeś, jednak w środę, w tygodniu, nie wiem, czy byli na wagarach, czy nie, ale przyszli.
Nie, to były już wakacje trzydziestego czerwca, ale kwestie grania w sobotę troszkę nam to nie leży, bo to pokazywały mecze, czy to na wyjazd do Mogłoszyna, czy ostatnio w, w Świnicach gra w sobotę, no troszkę nam przyprawia kłopotów o zebranie składu, tak? Niedziela jest to optymalny termin do grania i, i, i żeby zebrać skład i tu. No są ustalenia takie, że gramy w niedzielę to przedpołudnie, może coś zagramy później, ale to zobaczymy, jak się ułoży grafik, terminarz i będziemy myśleli. Ale jedenasta trzydzieści to jest nasza godzina w niedzielę.
Więc proponuję może niedziela, godzina szesnasta też, bo mi się wydaje bardzo dobrze, po obiadku sobie spokojnie przyjść na meczyk. Jak mi się wydaje, bynajmniej, może się mylę, nie wiem. Tomku, no na koniec, jeśli masz jakiś przekaz do kogoś, nie wiem, coś byś chciał podsumować tą rozmowę, to proszę bardzo.
No, dziękuję wszystkim za wsparcie udzielone klubowi Grom Powodów.
i, i władzom gminy, i, i wójtowi Piotrowi Kuropatwie oraz zawodnikom, którzy brali udział w tych rozgrywkach, tak. Było nas ponad dwudziestu, prawie trzydziestu zawodników zagrało w rozgrywkach, tak. I, i myślę, że na, na tym byśmy podziękuję i pozdrowię wszystkich widzów OK Podolice.
No to OK T V tylko składa dużo zdrowia życzy prezesowi, dużo zwycięstw w B-klasie oczywiście i szybkiego powrotu do A-klasy. Tego życzy właśnie OK T V, a przede mną kończymy rozmowę z panem Tomaszem Kupisem, prezesem Gromu Powodów. Dziękuję. Gratulacje.